Słuchacie podcastu Dawid Siuta w historii, a to jest nowa seria Posłuchajmy o husarii. Omawiam w niej temat, o który wielokrotnie prosiliście, a który teraz zgodnie ze swoimi obietnicami dla was nagrywam. W każdym z odcinków będę omawiał kolejny etap rozwoju skrzydlatej jazdy. Ikony polskiej wojskowości i symbolu największych zwycięstw. Zapraszam więc do słuchania moich opowieści. Posłuchajmy o husarii. Europa płonęła. Tereny Rzeszy Niemieckiej pustoszyła wojna trzydziestoletnia i najstraszniej poczynały sobie tam wojska szwedzkie pod dowództwem prawdziwego Lwa Północy, geniusza pola walki, króla Gustawa drugiego Adolfa. Nim jednak król szwedzki stał się prawdziwym postrachem dla Habsburgów i wszystkich Niemców, musiał zapolować na południowych wybrzeżach Bałtyku. I tam ten lew północy starł się z polsko-litewskim orłem i omal na jego skrzydłach nie połamał sobie zębów. I właśnie o tym opowiem wam w dzisiejszym odcinku podcastu Dawid Siuta w historii. Zanim jednak przejdziemy do meritum, chciałbym wam bardzo gorąco podziękować za wszystkie komentarze i generalnie cały odzew, który zostawiliście pod odcinkiem z kącikiem książkowym. Bardzo się cieszę, że żywo reagujecie i obiecuję kontynuować ten cykl. Ale będziemy mówić trochę o innych książkach, niekoniecznie o nazistowskich albo tym podobnych. W każdym razie, przechodząc do dzisiejszego tematu głównego naszych rozważań, do husarii, bo to po to przecież słuchacie tego odcinka. Na szybko tylko przypomnę, o czym mówiliśmy tydzień temu, bo te informacje będą dla nas bardzo ważne w kontekście tego, o czym chcielibyśmy sobie opowiedzieć dzisiaj. Na południu trwała prawdziwa burza. Atakowało nas Imperium Tureckie i choć pod Chocimiem udało się armii koronno-litewskiej zatrzymać nawałę Imperium Osmańskiego, to jednak sytuacja była naprawdę kiepska.
I to zamieszanie postanowił wykorzystać król Szwecji, Gustaw drugi Adolf, który wraz ze swoją armią po raz kolejny uderzył na Inflanty. Z uwagi na to, że na północy nie mieliśmy właściwie żadnych sił regularnych, dlatego pochód Skandynawów odbywał się gładziutko. Wchodzili oni w Inflanty polskie jak w masło. We wrześniu tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku, kiedy to armia koronna i część armii litewskiej krwawiła pod Chocimiem na południu, na północy Szwedzi zajęli Rygę, której właściwie broniła tylko tamtejsza milicja miejska. Reszta sił litewskich, bardzo skromnych sił litewskich, pod buławą hetmana polnego litewskiego Krzysztofa drugiego Radziwiłła, była zbyt słaba, żeby przeprowadzić jakąkolwiek ofensywę. Do defensywy też sił jej za bardzo nie starczało. Dlatego przeciwnik, nie niepokojony właściwie przez nikogo, kontynuował marsz w głąb terytorium Rzeczpospolitej i bez trudu jeszcze po drodze zajął stolicę księstwa Kurlandii, Mitawę. Ale warto przy, przy okazji zaznaczyć, że niepokój Szwedów obawiających się polskich husarii był naprawdę duży. Pamięć o Kircholmie i Kłuszynie w żołnierzach Gustawa drugiego Adolfa była chyba ciągle bardzo żywa. Zresztą w nim samym chyba także, mimo że żadnego z tych wydarzeń przecież osobiście nie przeżył. Jednak na trasę marszu dla swoich oddziałów wybierał tereny bagniste albo lasy, by uniemożliwić właśnie natarcia ciężkiej polskiej jazdy. Mimo to jednak Gustaw Adolf starał się maksymalnie jak tylko mógł wykorzystać sytuację i jak najszybciej zająć kluczowe zamki. Dlatego właśnie skierował swe kolejne uderzenia na Dyneburg, później zwany Dźwińskiem, i Kokenhausen. Zostały one poprzedzone dość dużymi zagonami kawaleryjskimi, do których Gustaw Adolf użył ciężkozbrojnych kirasjerów i rajtarów. I właśnie te siły szwedzkie zatrzymać miał korpus jazdy litewskiej, złożony z około sześciuset koni, w którego składzie były trzy chorągwie husarskie. Wyszły one na spotkanie Szwedom i nad jeziorem Kropi Moza wydały im walną bitwę. No, z racji tego, że w składzie były tylko jednostki kawaleryjskie, była to bitwa, która składała się właściwie tylko z szarż. I tu górą byli Litwini. Te trzy chorągwie husarskie, które znalazły się w składzie korpusu regimentarza Aleksandra Gosiewskiego, dowiodły, że potrafią poradzić sobie z powodzeniem nawet z ciężej zbrojnymi od nich jednostkami kawaleryjskimi, jakim byli, jakimi byli kirasjerzy szwedzcy. Oprócz tego niestraszna im także była siła ognia, jaką prezentowali rajtarzy.
Wszystko więc wskazywało na to, że ciągle na polską husarię przy odpowiednio rozegranej bitwie nie ma mocnych. Z tego i z wszystkich wcześniejszych starć armii szwedzkiej z polską machiną wojenną Gustaw Adolf wyniósł jednak ważne wnioski. Jego ciągle reformujące się wojsko pokazało w tej wojnie, że jest już w stanie dotrzymać pole jednostkom husarskim. Po raz pierwszy uwidoczniło się to w bitwie o Mitawę, którą, do której doszło w sierpniu tysiąc sześćset dwudziestego drugiego roku, gdzie naprzeciwko pięciu i pół tysiąca piechoty, czterystu dragonów, tysiąca ritarów i kirasjerów szwedzkich stanęło około czterech i pół tysiąca żołnierzy litewskich pod osobistym dowództwem Krzysztofa Radziwiłła. Hetman polny litewski bardzo szybko wyprowadził szarże husarskie, licząc, że przełamie front wojsk wroga i doprowadzi do ich jego szybkiej zagłady. Jednak nie przyniosło to spodziewanego efektu. Szarże husarskie nie rozbiły szyków wroga, ani tym bardziej nie zniszczyły jego siły żywej. Co prawda siły litewskie odniosły swoje małe sukcesy, ale nie zostały one przekute w zwycięstwo w całej bitwie. Na pewno jednak nie było tak, że siła ognia piechoty szwedzkiej zatrzymywała szarże husarskie. To jeszcze nie jest ta siła ognia, którą będziemy znać na przykład z konfliktów dwudziestego wieku. Siła ognia nie miała tu żadnego znaczenia, gdyż ciężko zbrojni husarze, wyposażeni w bardzo długie kopie i cwałujący na wroga, naprawdę nie bali się siły ognia. W grę wchodziło co innego. Wróg, nauczony doświadczeniami spod Kircholmu i Kłuszyna oraz z, z kilku pomniejszych starć z armią Rzeczpospolitej, nauczył się prowadzić walkę z wykorzystaniem przeszkód terenowych i za fortyfikacji polowych. Z tymi żadna jazda nie potrafiła sobie już dać rady. I husaria wcale nie była wyjątkiem. Oprócz tego, jeśli nawet wojsko polskie odnosiło zwycięstwa w polu, to nie były one wykorzystywane przez wodzów i polityków. Wracając jednak do tamtej wojny. Na skutek patowej sytuacji, która zapanowała w roku tysiąc sześćset dwudziestym drugim, konflikt ze Szwecją przerodził się raczej w walki pozycyjne. W braku nadziei na to, że znajdziemy jakieś ostateczne rozstrzygnięcie, obie strony zaproponowały siedmiomiesięczny rozejm.
I ten okres pozornego pokoju hetmani litewscy wykorzystali na to, żeby trochę zreorganizować swoją armię, dostosować ją do wymagań stawianych przez przeciwnika. Również dowódcy koronni zastosowali identyczną taktykę. Podjęli podobne działania, licząc na to, że wcześniej czy później także i na terenie korony trzeba będzie zmierzyć się ze szwedzkimi wojskami Gustawa Adolfa. Z braku środków pieniężnych na przeprowadzenie jakichś zaawansowanych reform zdecydowano się na działania najprostsze i najtańsze. Na zwiększenie ilości zaciągów cudzoziemskich, szczególnie rajtarów, dragonów i strzelców pieszych. Wskutek tego znacząco obniżono środki na zaciągi jazdy narodowej, w tym właśnie husarii. Dlatego ich komput na wojnę tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego spadł znacznie. Ale nawet ta swoista rewolucja, do jakiej doszło w armii koronnej i litewskiej, nie była w stanie zniwelować tego, jaką przewagę technologiczną posiadali Szwedzi. I udowodniła to chyba najlepiej wojna, do której doszło cztery lata później, w tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku, na północnych granicach Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Zwykło się patrzeć w historiografii wojskowej na rok tysiąc sześćset dwudziesty szósty jako na pierwsze porażki husarii w polu. Dopatrywano się w tym znacznego obniżenia wartości bojowej tej ciężkiej jazdy, a niektórzy nawet posuwali się do tego, że całkowicie deprecjonowali tą jazdę i wykazywali wysoką już nieprzydatność w konfliktach siedemnastego wieku. Jednak najnowsze badania ponad wszelką wątpliwość dowiodły, że problem wojsk polskich leżał gdzie indziej. A już na pewno nie była nim husaria, ale raczej żałosna dyscyplina, jaką wykazywała cała armia Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Upadłe morale, umiejętności dowódców też pozostawiały naprawdę wiele do życzenia. Inną, równie ważną przyczyną porażek polowych husarii było jednak to, że nie dostawała ona wsparcia innych jednostek wojskowych na czas. Ona szarżowała, wygrywała swoje starcie, ale na czas nie dostawała wsparcia ze strony piechoty czy innych formacji kawaleryjskich. Przy biernej postawie piechoty, artylerii, żadna jazda przecież nie jest w stanie pokonać przeciwnika, który walczy tak jak Szwedzi w tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku zza przeszkód terenowych, zza fortyfikacji. Właśnie takie były skutki nieudanej szarży skrzydlatej jazdy pod Gniewem. Choć cała bitwa, warto to podkreślić z całą mocą, nie została wtedy rozstrzygnięta. Polacy i Litwini nie osiągnęli celu, jakim było zniszczenie sił przeciwnika, a Szwedzi nie osiągnęli swego celu, jakim było zniszczenie sił polskich.
Dlatego trzeba było działać. I całe szczęście, że królem wtedy był Zygmunt trzeci Waza, który na szybko zmodyfikował plan wojenny, odstąpił od bezpośredniego starcia z wrogiem i opuścił pole bitwy, maszerując pod Gdańsk, by to miasto osłonić od Szwedów. Należy też zwrócić uwagę na inny ważny czynnik zaobserwowany wtedy, a mianowicie wspomniany już spadek etatów husarskich w drugiej dekadzie siedemnastego stulecia. Niektórzy badacze odczytywali to właśnie jako spadek wartości bojowej ciężkozbrojnej jazdy i odwrócenie się decydentów od tego sposobu prowadzenia wojny. Ale znów, z pomocą przychodzą nam tu najnowsze badania, które pokazują, że proces ten spowodowany był raczej czynnikami gospodarczo-ekonomicznymi, a nie miał żadnych ukrytych przyczyn ani skutków. Po prostu wojsko polskie i litewskie było coraz biedniejsze. Dlatego nie stać go było na zaciąg tak drogiej jednostki, jaką była husaria. Słowem podsumowania więc. Czym spowodowane były niepowodzenia husarii w bitwach trzeciej dekady siedemnastego wieku, które często określa się jako pierwsze porażki husarii w polu? Niekoniecznie jej upadkiem wartości bojowej, ale raczej słabą koordynacją działań taktycznych przez dowódców, którzy nie potrafili na czas wesprzeć szarż husarskich uderzeniami jazdy pancernej, czy choćby natarciami piechoty albo ostrzałem artyleryjskim. Taka koordynacja była majstersztykiem sztuki wojennej. I trzeba było poczekać, zanim pojawił się wódz, który potrafił tego dokonać. I na tym ta opowieść dobiega końca. Mam nadzieję, że przypadła wam do gustu. Dajcie mi znać, co o niej myślicie. Piszcie, zachęcam, zostawcie lajka, możecie nawet zasubskrybować zarówno kanał na YouTubie, jak i ten podcastowy. A jeśli chcecie, znajdźcie mój fanpage na Facebooku, będzie mi bardzo miło móc z wami podyskutować. A o czym powiemy sobie za tydzień? Poruszymy kolejny etap historii husarii. Zachęcam bardzo, posłuchajcie o husarii i do usłyszenia w kolejnym odcinku.